Krzysztof Węcki, witam Państwa serdecznie i zapraszam na krótkie zestawienie informacji z minionego tygodnia. Zaczynamy od powiatu kościerskiego, który postanowił jak co roku wesprzeć organizacje samorządowe, czyli kluby sportowe, stowarzyszenia i tym podobne, działające w takich dziedzinach jak kultura, sztuka i dziedzictwo narodowe, kultura fizyczna i sport, ochrona i promocja zdrowia, działania na rzecz seniorów, osób niepełnosprawnych i pomocy społecznej, poprawa bezpieczeństwa i porządku publicznego, a także rozwój turystyki w powiecie kościerskim. W tym roku na wsparcie przeznaczono 181 tysięcy. Kwota została podzielona na 68 podmiotów, które złożyły w starostwie odpowiednie wnioski. Kolejna informacja dotyczy naszej kościerskiej pływalni. Z uwagi na ciągły brak miejsc zarząd obiektu postanowił zrobić porządek na swoim parkingu. W tym celu ustawiono parkometr i teraz za każdy postój trzeba będzie zapłacić. Dobra wiadomość jest także taka, że klienci pływalni będą z opłat za parkowanie zwolnieni przez 3 godziny. Pomimo tego, że pogoda nie sprzyja wykonywaniu prac budowlanych, w Kościerzynie powstaje nowa ulica. Chodzi konkretnie o rozbudowę ulicy Paderewskiego niedaleko szpitala. Ta nowa, niespełna kilometrowa droga będzie łączyła ulicę Piechowskiego z ulicą Norwida. Wracamy z powrotem do powiatu kościerskiego. Otóż 6 marca z okazji Dnia Kobiet władze powiatu zorganizowały w kościerskim kinie Remus specjalny wieczór dla pań. Impreza odbywała się pod znanym już hasłem Kobieta w sercu Kaszub. Tegoroczna edycja, wznowiona po pandemii, spotkała się z ogromnym zainteresowaniem mieszkańców. Kino wypełnione było po brzegi. W trakcie imprezy można było obejrzeć cykl wykładów na temat zdrowia, urody oraz stylizacji. A atrakcją wieczoru był występ komika Bartosza Gajty w jego autorskim programie Pan z telewizji. Bardzo dobra informacja ukazała się na stronie internetowej gminy Kościerzyna, która obiecuje, że jeszcze w tym roku pojedziemy do Dobrogoszczy ścieżką rowerową. Przypomnijmy, że aktualne prace przy ścieżce do Dobrogoszczy zakończyły się przy zjeździe z obwodnicy. Czekamy więc na rozpoczęcie prac budowlanych. Jak wynika z danych udostępnionych przez ZUS, ponad 630 tysięcy firm płatników składek ZUS ma problem z opłacaniem właśnie składek. Przypomnijmy, że w ubiegłym roku w myśl zapisów szumnie zapowiadanego Nowego Ładu podniesiono składki dla przedsiębiorców i uzależniono je od uzyskiwanego dochodu. Czyli na dzień dzisiejszy każdy przedsiębiorca musi zapłacić oprócz podatku dochodowego i podatku VAT także daninę na ubezpieczenie społeczne, w którym ukryty jest kolejny podatek.
A teraz informacja dla miłośników języka kaszubskiego. Otóż dzięki staraniom Fundacji Kaszuby na stronie internetowej www.slowosz.org jest dostępny słownik tego właśnie języka. Jak informują przedstawiciele fundacji, jest to wersja próbna, która będzie ulegała bieżącym modyfikacjom. W przyszłości ma być dodana także funkcja, która będzie odtwarzała prawidłową wymowę poszczególnych kaszubskich wyrazów. Aktualnie dostępna jest wersja polsko-kaszubska, natomiast trwają prace nad uruchomieniem kolejnych angielskiej, niemieckiej i ukraińskiej. Zakład Usług Społecznych przypomina, że tylko do końca marca będzie można wykorzystać tak zwany bon turystyczny. Przypomnijmy, że ma on wartość 500 zł i służy do opłacania noclegów oraz imprez turystycznych na terenie Polski. Na mieszkańców Pomorza czeka jeszcze 38 600 nieaktywowanych bonów. Ponad 102 tysiące nie zostało natomiast wykorzystanych w całości. A teraz kilka informacji kryminalnych. W ubiegłą niedzielę kościerscy policjanci zatrzymali 33-letnią kobietę, która prowadziła samochód pod wpływem amfetaminy. Kobiecie odebrano prawo jazdy i pobrano krew do badania. Natomiast w poniedziałek w Starych Polaszkach pijany kierowca ciągnika uderzył pojazdem w drzewo. Kierowca miał we krwi ponad 3 promile alkoholu. 6 marca w Lubieszynie kierowca samochodu Ford Focus został ukarany mandatem w wysokości 1500 zł za przekroczenie prędkości na terenie zabudowanym. Kierowca jechał z prędkością 106 km na godzinę w terenie, na którym obowiązuje ograniczenie do 50. Na naszą skrzynkę mailową otrzymaliśmy informacje wraz ze zdjęciami, na których widać stare części samochodowe wyrzucone do rowu. Z informacji wynikało, że było to na ulicy Kamiennej w Kościerzynie. Pojechaliśmy na miejsce i wśród wyrzuconych elementów znajdowała się m.in. szyba samochodowa z naklejonym numerem rejestracyjnym. Aktualnie trwa ustalanie sprawcy tego aktu wandalizmu. W miniony wtorek, 7 marca, funkcjonariusze z Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie zatrzymali mężczyznę, który w swoim mieszkaniu ukrywał znaczną ilość narkotyków. W trakcie przeszukania funkcjonariusze znaleźli w kuchni, w lodówce ponad 200 porcji marihuany i amfetaminy. Mężczyzna trafił do policyjnego aresztu. We wtorek policjanci zatrzymali natomiast dwóch mieszkańców powiatu kościerskiego w wieku 23 i 34 lata. Mężczyźni trafili do policyjnego aresztu. Wstępnie ustalono, że sprawcy włamali się do budynku jednorodzinnego i ukradli z wnętrza instalację centralnego ogrzewania oraz części samochodowe. Właściciel wycenił straty na ponad 11 tysięcy złotych.
To już wszystkie informacje, które przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. Zapraszam do śledzenia naszej strony internetowej, która przeszła gruntowną modernizację, oraz do śledzenia naszych mediów społecznościowych, czyli Facebooka, Twittera, Instagrama i YouTube'a. Po wydarzeniach zapraszam też do wysłuchania rozmowy z cyklu Świat wokół nas, w którym rozmawiam z Łucją Ptaszyńską o jedzeniu i zmianach, które czekają nas właśnie w tym temacie niebawem. Dziękuję za uwagę. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia.